Jak mawiał pewien klasyk, możesz mnie oszukać, przyjaciela, mamusię.
Ale życia nie oszukasz.
Nie tak dawno mogliśmy się przekonać, jak pozornie bez znaczenia rzecz przeistoczyła się w towar deficytowy na wagę złota. Mowa o papierze toaletowym, który był wykupywany na potęgę wraz z wybuchem pandemii koronawirusa.
You've probably been
Gdy go zabraknie w toalecie, dopiero zauważymy, jak bardzo jest ważną częścią naszej codziennej higieny. Dzisiaj jest dostępny w wielu różnych wariantach, zapachach, kolorach, ale skąd w ogóle się wziął pomysł na tak prosty, lecz genialny przedmiot? Zwykłe rzeczy, niezwykłe historie. Tradycyjny papier ludzkości jest już znany od ponad 2000 lat. Został wynaleziony w Chinach w II wieku przed naszą erą. Natomiast pierwsze wzmianki o użyciu go do celów higienicznych pochodzą z 589 roku z tego samego miejsca. Pewien uczony o imieniu Yan Zitui napisał, że nigdy do podtarcia nie użyłby papieru zapisanego tekstami mędrców. Co ciekawe, pewien arabski podróżnik przebywający w Chinach w 851 roku nie mógł wyjść z podziwu, że tamtejsi ludzie po załatwieniu numeru 2 podcierają się papierem, zamiast się po prostu obmyć. W XIV wieku można odnaleźć informację o korzystaniu ze specjalnie przygotowanego papieru o wymiarach 60 na 90 cm do celów higienicznych na dworze cesarskim w Nankinie. W ciągu roku zużywano takich 15 tysięcy sztuk papieru. W całych Chinach na początku XIV wieku produkowano 10 milionów opakowań zawierających od 1000 do 10 tysięcy arkuszy papieru. W innych częściach świata radzono sobie na różne sposoby. W niektórych miejscach wykorzystywano naturalnie dostępne materiały, takie jak kamień lub liście, które same w sobie już były nawilżone, a nawet podcierano się śniegiem. Inne kultury wybierały muszle albo futra zwierzęce. Z kolei w starożytnym Rzymie korzystano z gąbki na patyku, który był dostępny w toaletach publicznych. Po każdym użyciu była czyszczona w wodzie z solą, co nie miało za wiele wspólnego z higieną, ponieważ takie środowisko było idealne do rozwoju bakterii i rozprzestrzeniania się różnych chorób. W Europie w czasach nowożytnych, dzięki wynalezieniu druku na cienkim papierze, korzystano z łatwo dostępnego papieru wyrywanego po prostu z gazet. Nie dość, że idąc za potrzebą można było sobie poczytać, to jeszcze pomagał w higienie. W USA niektóre gazety miały specjalnie podziurawione rogi, aby można było ją powiesić w latrynie. Gazety zyskiwały drugie życie. W bajce o tytule Shrek możemy zobaczyć, jak tytułowy ogr w pierwszej scenie wykorzystuje ten sposób.
<laughs> No to se jeszcze poczeka. Co to za szajs?
Papier toaletowy po raz pierwszy jako towar pojawił się w Stanach Zjednoczonych w 1857 roku za sprawą przedsiębiorcy Josepha Gayetta. Jedno opakowanie zawierało 500 arkuszy papieru i kosztowało 50 centów. Jego wyrób był wyprodukowany z papieru nasączonego aloesem i przedstawiany był jako wyrób medyczny zwalczający hemoroidy. Amerykanie uważali, że to nie ma sensu, żeby kupować niezapisany papier, który nawet nie ma żadnej treści do przeczytania. Niestety, cała sprzedaż zakończyła się niepowodzeniem, pomimo intensywnej reklamy oraz rozpuszczaniu plotek, że hemoroidy biorą się głównie przez podcieranie się papierem ze szkodliwym tuszem. Sporą zmianą było rozpoczęcie sprzedawania papieru w formie rolki z perforacją papieru.
czyli podzielonego na listki. Pomysł ten opatentował Seth Wheeler. Argumentował to rozwiązanie tym, że produkcja papieru do pakowania jest pracochłonna i kosztowna, z częstymi błędami w liczeniu arkuszy oraz uszkodzeniami podczas transportu, co podnosi jego cenę dla konsumentów. Ponadto papier ten z czasem staje się suchy i łamliwy, co powoduje kolejne straty, zwłaszcza dla sprzedawców detalicznych. Poza tym w formie kartek papier ten mógł być łatwo rozrzucony przez wiatr. Później też opatentował sposób wieszania rolki papieru toaletowego, tak jak mamy to obecnie. Jego kolejnymi patentami było m.in. uchwyt na rolkę papieru, mechanizm zdobienia papieru i wiele, wiele innych. Przy okazji możemy rozwiązać wojnę, w jaki sposób powinno się wieszać rolkę papieru w toalecie. Do środka czy na zewnątrz. Jak sam autor pomysłu przedstawił na swoim szkicu, papier ustawiony jest tak, żeby rozwijał się po zewnętrznej stronie. Ówcześnie pomysłodawca argumentował, że perforacja pozwoli na oszczędniejsze korzystanie z wówczas drogocennego papieru. W tym czasie w Ameryce sprawę przejęli dwaj młodzi i energiczni bracia Edward i Clarence Scottowie. Założyli firmę Scott Paper Company, nie mylić z Michael Scott Paper Company, i zaczęli produkować papier toaletowy w nowej firmie, a w 1890 roku dodali również perforację i jako pierwsi zaczęli sprzedawać komercyjnie papier toaletowy w rolkach. Produkt sprawnie wyparł z rynku zwykłe arkusze papieru, ponieważ rolki były znacznie poręczniejsze i mniejsze niż całe opakowanie kartek papieru. W szybkim rozwoju na pewno pomogło szczęście i odpowiedni czas, ponieważ pod koniec wieku XIX w wielu nowo wybudowanych domach i mieszkaniach pojawiały się łazienki z prawdziwego zdarzenia wraz z toaletami. Budowano liczne sieci wodociągowo-kanalizacyjne w miastach. Hotele, reklamując się, informowały, iż ich usługi zawierają nowoczesne toalety. Wszystko to sprzyjało tematowi wokół tych spraw i papier toaletowy stał się tego nieodłączną częścią. Kolejną innowacją było wprowadzenie w 1935 roku przez firmę Northern Tissue papieru toaletowego z miękkim papierem, nie zawierającym drzazg. Nasuwa się pytanie, to w jakim razie był poziom komfortu użytkowania papieru przed wprowadzeniem tego rozwiązania? Trochę później, bo w roku 1942 w Anglii wprowadzono na rynek papier, który składał się z podwójnej warstwy, zwiększając znacznie komfort, skuteczność oraz wytrzymałość. Zapewniało to zwiększoną ochronę przed przypadkowym pobrudzeniem sobie ręki. Wcześniej papier mógł się łatwiej porwać. Wracając, popularność produktu rosła cały czas, a do lat 50. XX wieku rolki papieru toaletowego uchodziły za towar luksusowy. Obecnie papier toaletowy jest wszechobecny, w najróżniejszych formach, kolorach i zapachach. Spotkać można listki trzywarstwowe. Na rynku występuje wiele różnych marek, rolki są reklamowane w telewizji. Obok tradycyjnych rolek pojawił się też specjalny nawilżany papier. Ciekawostka w tym temacie jest taka, że polski przemysł wytwarza około 400 tysięcy ton papieru toaletowego, z czego powstaje aż 5 miliardów rolek rocznie. Statystycznie na mieszkańca Polski przypada 130 rolek. Wniosek jest prosty. Nie mamy się czego obawiać na przyszłość, że zabraknie nam papieru do toalety. A w kolejnym odcinku będzie mowa o... Zgadnijcie i dajcie znać w komentarzach. Kto pierwszy zgadnie, dostanie ode mnie lajka. Po więcej obserwujcie mnie na Instagramie, TikToku oraz Facebooku.